Nazywam się Mateusz Strzelecki, jestem geomorfologiem polarnym pracującym w Zakładzie Geomorfologii Uniwersytetu Wrocławskiego. Miejsca szczególnego dla rozwoju polskich badań polarnych. To właśnie z tą jednostką swoją karierę naukową związały takie legendy badań Arktyki i wysokich szerokości geograficznych jak profesor Jan, profesor Kosiba czy profesor Baranowski. To ich wizje rozwoju badań polarnych oraz wyniki ich badań do dzisiaj napędzają młodych naukowców, nowych, młodych fascynatów badań polarnych do prowadzenia swoich projektów. Takie kamienie milowe mojej kariery naukowej, choć nie lubię tego słowa, raczej bym powiedział rozwoju i realizacji pasji swoich edukacyjnych marzeń, to było zaangażowanie już jako student w wyprawy polarne w zespole profesora Rachlewicza Kostrzewskiego z Poznania. Później trudny, ważny krok, myślę, że, że on był kluczowy, to decyzja na wyjazd z Polski i studia doktoranckie na jednym z najlepszych wydziałów nauk geograficznych na świecie, na Uniwersytecie w Durham. I następnie takie, takie marzenie może każdego polarnika, przynajmniej z Europy, to staż podoktorski w Centrum Uniwersyteckim na Svalbardzie. Tutaj wielki ukłon w stronę fundacji, która finansuje takie programy jak HOMING Plus, który umożliwił mi powrót i realizację projektu, o którym myślałem od wielu, wielu lat, a dzięki tym funduszom i dzięki temu programowi mogę go dla Polski i dla tego zespołu wrocławskiego zrealizować. Głównym celem naszego projektu jest oszacowanie potencjalnych zagrożeń dla budynków mieszkalnych i innej infrastruktury występujących w miastach Svalbardu, jak lotniska, porty, magazyny, a także już typowo pod naszą działalność, działalność badawczą, w jaki sposób procesy ekstremalne, które obserwujemy dzisiaj w strefie wybrzeża, mogą mieć wpływ na stabilność budynków wykorzystywanych przez, przez naukowców, ale także na planowany rozwój baz zarówno horsundzkiej, jak i na przykład budowę nowej bazy dla Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Zajmuję się gospodarką przestrzenną w Arktyce, a konkretnie oddziaływania zmiany stref przybrzeżnej na infrastrukturę osadniczą w miastach arktycznych. Tutaj widzimy, chwilowo wektoryzuję mapy udostępnione przez gubernatora Svalbardu i weryfikuję ich aktualność na podstawie zdjęć satelitarnych, aby utworzyć mapy aktualnego zagospodarowania, które przyczynią się do utworzenia map zagrożeń dla tych regionów.
Nasze obserwacje terenowe służyły weryfikacji modeli terenu, które, które stworzyliśmy w oparciu o zdjęcia lotnicze, ale także modeli ukształtowania dna, które otrzymaliśmy od Norweskiej Służby Hydrograficznej. Etap, który nas czeka obecnie, to dostarczenie tej informacji środowiskowej, którą udało nam się zebrać w, tym, w poprzednim sezonie badawczym oraz w planowanej, podczas planowanej wyprawy na lato dwa tysiące piętnastego. Myślę, że nasze prognozy dotyczące rozwoju strefy brzegowej, a także dalszej stabilności czy dalszego przetrwania znajdującej się tam infrastruktury, zarówno miejskiej, jak i badawczej, będą o wiele bardziej dokładniejsze.
Nazywam się Łukasz Pawłowski. W zespole doktora Strzeleckiego z projektu HOMING Plus zajmuję się analizowaniem i badaniem zmian strefy wybrzeża w okolicach polskich stacji badawczych. Jak wpływają na te, na te zmiany wybrzeża procesy ekstremalne? Jest to niezwykle ważne, ponieważ wszystkie nasze stacje, oprócz stacji Uniwersytetu Wrocławskiego, znajdują się na wybrzeżu.
Projekt HOMING Plus, który nie tylko daje możliwości młodemu naukowcowi powrotu do kraju i realizacji swojego naukowego marzenia w formie tego wsparcia finansowego badań, zakupu infrastruktury badawczej, sfinansowania analiz, które dany beneficjent wykonuje w swoim programie. To, co ważne, to możliwość zbudowania i wykształcenia zespołu naukowego. W naszym przypadku jest to dodatkowo wzmocnione, ponieważ wyjeżdżamy do świata, w którym takie wartości jak przyjaźń, jak współpraca, jak odwaga, jak wzajemny szacunek są wyjątkowo ważne. Zespół, który przeżyje swoją arktyczną przygodę, myślę, będzie funkcjonował sprawniej, solidniej i w pewnym sensie naukowo odważniej niż ci koledzy czy te zespoły, które pracują tylko i wyłącznie w cieplarnianych warunkach średniej szerokości geograficznych.
Często w naszym środowisku spotykamy się z pytaniami, dlaczego finansować i dlaczego tak ważne badania są, powiedzmy, lodowców na Spitsbergenie. Otóż dzięki lepszemu zrozumieniu systemów glacjalnych, które obecnie warunkują rozwój klimatu na tym archipelagu, ale także decydują o rozwoju rzeźby, my możemy wykorzystać tą informację do rekonstrukcji paleoglacjologicznych wykonywanych na terytorium Niżu Europejskiego, w tym w Polsce. Myślę, że nie mogłem wylądować lepiej. Mam wspaniały zespół naukowy, pracuję na świetnym uniwersytecie, realizuję nie tylko projekt HOMING Plus, ale również badania finansowane przez Narodowe Centrum Nauki i Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Praca w Arktyce pozwala mi realizować swoją naukową pasję, ale też ta praca w Arktyce y, zmusza człowieka do zadawania ważnych pytań, co tak naprawdę się w życiu liczy. Nie? Oczywiście poznanie funkcjonowania tego środowiska dla geografa jest jedną, jedną z motywacji, ale co dalej, co jeszcze? Do czemu ma nasz rozwój naukowy, czemu rozwój naszego kraju ma służyć? To pozwala szukać tych odpowiedzi w tych wartościach naprawdę kluczowych dla człowieka. W moim, moim przypadku i wielu kolegów, którzy również są beneficjentami podobnych projektów, ważną kwestią jest założenie rodziny, bo skoro potrafimy radzić sobie z projektami naukowymi i badawczymi, to czy nie powinniśmy od siebie wymagać i spróbować zrealizować najważniejszy projekt w życiu, jakim jest założenie rodziny i posiadanie dzieci?